Serwis społecznościowy o nazwie Ask.fm zyskał znaczną popularność wiele lat temu. Znane stało się powiedzenie askowe fejmy i będziecie zaskoczeni, kto wybił się właśnie na słynnym Asku. Dlatego właśnie powinniśmy przypomnieć sobie tych najbardziej znanych użytkowników oraz przede wszystkim zobaczyć, co robią dzisiaj. Niecałe 10 lat temu popularność wśród polskiej młodzieży zyskała strona Ask.fm. Prawie każdy nastolatek w latach 2013-2014 miał profil, na którym odpowiadał na pytania innych użytkowników. Wystawiono je nie tylko w celu uzyskania ciekawych informacji o sobie, często używało się go do omawiania szkolnych sporów lub plotek. Nie brakowało też internetowych romansów, jednak popularność serwisu została wykorzystana przez tych, którym udało się zbudować lojalną publiczność. Jej wyznawcy liczyli setki tysięcy ludzi i zadawano im wiele pytań. Dlaczego tak właściwie Ask stał się popularny? Przede wszystkim dlatego, że pytania można było zadawać na dwa sposoby. Można było to zrobić, będąc osobą anonimową i jednocześnie nie zdradzając swojej tożsamości oraz po prostu mówiąc, że jest się sobą. To jednocześnie pozwalało na przykład zapytać się swojego największego crusha, czy rzeczywiście podobasz się im, jednocześnie nie zdradzając, że to ty jesteś tą osobą, która pyta. Chociaż jeżeli rzeczywiście coś takiego robiłeś, to myślę, że jeżeli ta osoba miała troszeczkę powyżej 20 IQ, najprawdopodobniej domyśliła się, że to ty pytasz o siebie. Dzisiaj jednak nie będziemy mówić o mnie, będziemy mówić o największych gwiazdach z portalu Ask.fm, a zdecydowanie jedną z największych gwiazd tego właśnie portalu jest i był Dawid Kwiatkowski. Zdobył on wiernych widzów, publikując na tym portalu przez niemalże całe swoje nastoletnie życie, a od tego czasu Dawid również bardzo się zmienił. Przede wszystkim zmienił się jego styl, a po dawnej grzywce zasłaniającej pół twarzy nie ma już nawet śladu. Warto wspomnieć, że miał on również swoje własne fankluby na Ask.fm. Obecnie artysta odnosi naprawdę duże sukcesy, a jego utwory znane są w całym kraju. Jest także członkiem jury w The Voice of Kids. To samo tyczy się naszej drugiej dzisiejszej bohaterki, Roxany Pindor, znanej inaczej jako Saszan. Kiedy prowadziła swój profil na Asku, była jeszcze uczennicą tylko i wyłącznie liceum i śpiewanie traktowała jako hobby. Choć od początku wydawało się, że jej prawdziwą pasją rzeczywiście jest muzyka i nie zamierza się poddawać i przede wszystkim, że tak łatwo nie odpuści. I dobrze, bo okazało się, że wokalnie ma ona wiele do zaoferowania, mimo tego, że musiała też się mierzyć z ogromną krytyką osób, które nie wierzyły w jej talent. Wtedy właśnie nagrała materiał, który dzisiaj ma ponad milion wyświetleń i nagrywa się Hejtujemy Saszan. Został on opublikowany 8 maja 2013 roku, czyli tak naprawdę podczas momentu, w którym Ask był w swoim piku popularności. Dziewczyna zawsze preferowała określony styl, który jeszcze 10 lat temu można było uznać za nawiązanie do stylu emo i lekko kontrowersyjny. Dzisiaj tak naprawdę możemy spotkać tego typu osoby cały czas na ulicy, więc wątpię, żeby czymkolwiek się wyróżniała obecnie. Jednak trzeba przyznać, że wyróżnia się ona teraz przede wszystkim tym, że jest piosenkarką i influencerką. Regularnie ukazują się jej single muzyczne, a fani mogą usłyszeć je na żywo na wielu koncertach. Jak możemy zauważyć po tych komentarzach, przede wszystkim Saszan dalej ma naprawdę sporą liczbę osób, którzy jej kibicują i dalej chcą zobaczyć, że będzie ona osiągała sukcesy. Buja jak cholera, mega fajne brzmienie, chyba jedna z najlepszych nut od ciebie, no i teledysk przekot. Co nowsza piosenka to coraz lepsza. Będzie na głośnikach całe lato. Oprócz tego na Instagramie udało jej się uzbierać naprawdę imponujące ponad 200 tysięcy obserwujących, natomiast jeżeli chodzi o jej YouTube'a, na ten moment ma ona 87 tysięcy subskrybentów. Kolejnym asem był Łukasz Wawrzyniak, którego teraz nazywamy kamerzystą.
Był on największym fejmem na świecie, uważany był za jedną z najbardziej kontrowersyjnych osób w serwisie i wybił się on przede wszystkim na parodiach Henzai. Dzięki temu zdobył on ogromną popularność i był zdecydowanie numerem jeden w Polsce, ale przede wszystkim na świecie. Wawrzyniak niedługo po osiągnięciu swojej pierwszej popularności na serwisie Ask.fm miał również swoje pierwsze kontrowersje, które były związane z reklamowaniem skamów w postaci SMS Premium wśród swoich fanów, którzy w większości byli niepełnoletni. Jak się okazuje, naciągał on dzieci na SMS Premium, co działało na tej samej zasadzie co pobieraczek.pl, czyli brak rezygnacji oznacza chęć kontynuowania płatnej subskrypcji. Po aktywności na portalu Ask.fm Wawrzyniak na długi czas zniknął z internetu, a jeśli chodzi o działania na dużą skalę, tak naprawdę wydawało się, że gościa już po prostu nie ma. Wrócił on jednak do projektu Lorda Kruszwila, który sam wymyślił i stworzył, a w miarę ukazywania się nagrań Kruszwila w internecie, z biegiem czasu w produkcjach zaczęły pojawiać się również większe postacie, w tym właśnie kamerzysta. I trzeba przyznać, że mimo że ja osobiście nie darzę żadną sympatią kamerzysty, ten plan był mądry. Gdyby ludzie zbyt szybko domyślili się, że jest on Łukaszem Wawrzyniakiem, doszłoby do sytuacji, w której po prostu bardzo szybko znielubiliby postać kamerzysty i to mogłoby mieć wpływ tak naprawdę na cały projekt o nazwie Lord Kruszwil. Przez to, że do tego nie doszło, tak naprawdę cały projekt odniósł naprawdę spory sukces. No i właśnie, tak jak powiedziałem, był to całkiem spory sukces do momentu, w którym kamerzysta nie przegiął tak zwanej pały i nie doszło do momentu, w którym po prostu sam wylądował w areszcie i groziła mu kara pozbawienia wolności. Jeśli jesteście zaciekawieni szczegółami tego, dlaczego tak się stało, to polecam wam obejrzeć inny odcinek na moim kanale, czyli Lord Kruszwil i jego wielki upadek. Tam zdecydowanie wolę wchodzić w szczegóły, tutaj jednak nie mamy na to czasu i lepiej skupić się na tym, co działo się dalej. A dalej działo się wiele. Kamerzysta walczył także na gali Prime MMA 4, która odbyła się 26 listopada 2022 roku oraz przede wszystkim jego profil obecnie obserwuje ponad milion użytkowników na Instagramie. I mimo że kamerzysta, tak jak kamerzysta, bardzo często zasłaniał swoją twarz maską, to bardzo łatwo można było się domyśleć, że jest to dalej on. Obecnie ma on przerwę do internetu, gdyż od 20 lutego 2022 roku nie wrzucił on nic na swojego Instagrama i nie zapowiada się na to, żeby cokolwiek miało się zmienić. Jeśli jednak chodzi o kolejne osoby, które miały styczność z kamerzystą i które przede wszystkim osiągnęły sukces, kolejną kobietą, która zdobyła popularność na Asku, była przede wszystkim Magdalena Pazia, która prowadziła bloga pokazując swoje codzienne życie oraz konto na YouTube, gdzie pokazywała filmiki ze swoich makijaży. Mimo że na Asku była ona bardzo popularna, to na YouTubie udało jej się zyskać tylko i wyłącznie 12 tysięcy subskrybentów, mimo tego, że niektóre jej makijaże mają tam ponad 70 tysięcy wyświetleń. Trzeba jednak przyznać, że im dłużej ona nagrywała, tym te filmy miały mniej wyświetleń, więc najprawdopodobniej to doprowadziło ją do tego, że po prostu uznała, że nie chce ona dalej robić filmików na YouTubie, gdyż nie ma sensu, skoro dochodzą one do tak małej publiki. Co robi Pazia obecnie? Przede wszystkim jest absolwentką Akademii Humanistyczno-Ekonomicznej w Łodzi, gdzie obroniła licencjat z geoinformacji. Madzia przestała prowadzić swojego bloga w 2016 roku i od tamtej pory tak naprawdę nic się na nim nie pojawia oraz przede wszystkim odeszła z internetu poza prowadzeniem swojego Instagrama, na którym na dzień dzisiejszy dalej ma naprawdę sporą ilość ludzi, gdyż na ten moment Ponad 47 tysięcy osób. Kolejną osobą, która niestety w tym przypadku wybiła się na Asku, jest przede wszystkim Marcin Dubiel. Był on właścicielem jednego z najpopularniejszych profili na Ask.fm i przede wszystkim nie stało się to przypadkiem. Marcin był bardzo blisko związany z pewną użytkowniczką tego portalu, której nie zdecyduję się ja ujawniać z tego względu, że sama mnie o to poprosiła, kiedy do niej napisałem z prośbą, czy mogę powiedzieć, kto tak naprawdę wypromował Marcina Dubiela. Napisała, że wolałaby, żebym w ogóle o tym nie wspominał, że ona miała z nim jakikolwiek kontakt i że nie chce tego. W takim razie powiem tylko i wyłącznie tyle, że Marcin Dubiel był w pewnej relacji. Nie mam tutaj na myśli jakiejkolwiek relacji romantycznej, tylko mam na myśli, że był znajomym po prostu pewnej dziewczyny, która była bardzo popularna na Asku w tamtym czasie i to doprowadziło do tego, że Marcin, kiedy zaczął robić swoje pranki, kiedy zaczął postować swoje nastoletnie życie, zyskał bardzo, ale to bardzo dużą popularność i to jednocześnie doprowadziło do tego, że zaczął swoją przygodę z YouTube'em w 2014 roku i to właśnie tam zrobił się wielki boom na niego, gdyż wtedy właśnie zaczął się pojawiać w teledyskach bardzo znanego innego youtubera, Stuarta Stu Burtona. Mimo że działalność tego youtubera skupiła się tylko i wyłącznie na filmowaniu dowcipów, tak zwanych pranków,
It's a prank, bro!
wyzwań, vlogów, pytań i odpowiedzi, to trzeba przyznać, że Marcin Dubiel bardzo szybko uzyskał ogromne zasięgi nie tylko na tej platformie. Obserwuje go 2,5 miliona osób na Instagramie i prawie 2 miliony osób na TikToku, a na samym YouTubie Dubiel ma ponad milion subskrybentów. To jest oczywiście zasługą dołączenia do pierwotnego Teamu X, gdzie tak naprawdę wszystko było dobrze jeszcze z Marcinem Dubielem i nie było wtedy jeszcze żadnych większych kontrowersji. Jednak po dwóch filmach Gargamela na jego temat oraz przede wszystkim po Pandora Gate nic nie zapowiada tego, żeby Marcin Dubiel miał wrócić do internetu. Widać, że stara się od czasu do czasu robić jakiś powrót, tutaj gdzieś da wywiad, tutaj gdzieś się pokaże, raz będzie na fejmie, raz da o sobie wspomnieć. Jednak ludzie aż tak szybko nie zapominają. Kolejną osobą, która uzyskała ogromną popularność dzięki właśnie Ask.fm, była m.in. Aleksandra Szepczyńska. I pewnie zastanawiacie się, kto to jest? No, może jeżeli wam powiem nick taki jak Poziom, wtedy zrozumiecie, kto to jest. I może sobie przypomnicie, że rzeczywiście 10 lat temu był ktoś taki. Trudno uwierzyć, ale wiele się zmieniło od tego czasu. Nie tylko Poziom dorosła, ale także całkowicie zmieniła się jej estetyka. Wcześniej była znana głównie ze swojego luźnego sportowego stylu, wyrazistych kolczyków i artystycznej, krótkiej, niechlujnej fryzury, a obecnie jest bardzo kobieca i przede wszystkim elegancka. Ma piękne blond włosy do ramion i warto wspomnieć, że Aleksandra zrobiła coś, na co wówczas niewiele osób było stać. Stworzyła społeczność, która naprawdę się zjednoczyła i rozmawiała na wiele różnych tematów i pomogło to przede wszystkim kobietom otworzyć się. Obecnie prowadzi ona swojego Instagrama, na którym ma ponad 60 tysięcy obserwujących i cały czas wstawia filmiki ze swojego progresu w siłowni, czy między innymi z tego, jak obecnie wygląda. Trzeba przyznać, że jest ona taką mini-influencerką, jeżeli dalej będzie promować tego typu rzeczy dalej w taki sposób, może szybko dojść do sytuacji, w której Poziom ponownie zawita na topie. Kolejną z osób, które niestety w tym przypadku ponownie wybiły się na portalu Ask.fm, był Filip Zabielski, który był jednym z największych atencjuszy w internecie. Filip jak na swoje lata nastoletnie przede wszystkim wyróżniał się tym, że miał estetyczną twarz, a niektórzy nazwaliby to tak zwanym punchable face, że kiedy by go zobaczyli, nie mieliby problemu go uderzyć. Ja osobiście uważam, że Filip jak na swój wiek był po prostu przystojnym facetem, co jednocześnie ułatwiało mu kontakty z płcią piękną.
Dzięki właśnie temu i dzięki dobrej budowie zasłynął na portalu Ask.fm, gdzie jego profil śledziło naprawdę bardzo dużo osób. Dziś to znany polski twórca internetowy tworzący głównie treści na TikToku, a profil Zabielskiego na platformie śledzi imponujące 4,6 miliona widzów. Jednak nie jest również tak, że obyło się bez jakichkolwiek kontrowersji. Pomijając już nawet fakt, że Filip Zabielski razem z Adrianem Polakiem zostali oskarżeni m.in. o to, że pojawił się film z budowy. Jak dobrze wiemy, czym był film z budowy i była to bardzo kontrowersyjna rzecz, która nigdy nie powinna wyciec do internetu i która przede wszystkim, pomijając rzeczy, które wyciekają do internetu, która nigdy nie powinna się wydarzyć i Filip Zabielski po prostu pokazał, że jest obrzydliwą osobą, to oprócz tego Filip Zabielski bardzo mocno reklamuje na swoim TikToku osoby, które między innymi były w poprzedniej partii rządzącej Polską, czyli Prawo i Sprawiedliwość. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego tak się dzieje. No dużo osób uważa, że Filip Zabielski został wykupiony przede wszystkim przez Prawo i Sprawiedliwość i właśnie dlatego tak się działo. Ja osobiście nie uważam tak, głównie dlatego, że nie mam żadnego dowodu, żeby tak uważać. Jasne, te filmy są bardzo stronnicze na korzyść Prawa i Sprawiedliwości, co do tego nie ma żadnych wątpliwości, jednak przydałoby się mieć jakieś białko, zanim zacznie się mówić na ten temat. I mówiliśmy o Filipie Zabielskim, warto również porozmawiać o jego koledze, który również się wybił na Asku i był to Adrian Polak-Polański. Zasłynął on także dzięki temu właśnie portalowi, gdzie już od pierwszych chwil na portalu zdobył niesamowite tak naprawdę uznanie wśród młodzieży. W tamtym okresie wiele z jego czytelniczek uważało jego podobieństwo do Justina Biebera jako naprawdę super rzecz, mimo że wtedy Adrian Polak-Polański o wiele bardziej prezentował bardziej patologiczne przede wszystkim zachowania niż obecnie. Polak przede wszystkim zasłynął tym, że nie bał się pokazywać swojego życia prywatnego w internecie. Na Asku krążyło mnóstwo jego zdjęć, czy to z siłowni, czy to bez koszulki, czy to jak całuje mamę i tym podobnych rzeczy. To właśnie w ten sposób internet dowiedział się m.in. kim jest jego mama i myślę, że z perspektywy czasu Adrian wolałby raczej nigdy tego nie udostępniać. W końcu to bardzo wrażliwe dane, które jednocześnie ktoś niemiły może wykorzystać przeciwko niemu, jak m.in. Natan Marcoń. Polak na swoim Asku bardzo często organizował rzeczy, w którym m.in. udostępniał on swój numer telefonu i kiedy udostępniał go, dochodziło do momentu, w którym kto szybciej do niego zadzwoni, jest w stanie się po prostu do niego dodzwonić i przeprowadzić jakąś konwersację. Wśród takich rozmów m.in. Polak przede wszystkim pytał o to, dlaczego tak naprawdę ludzie go lubią oraz przede wszystkim dlaczego po prostu lubią z nim rozmawiać oraz dlaczego lubią jego posty. Gdzie jest obecnie Polak? Przede wszystkim jest on influencerem, który w pewnym momencie ograniczył swoją obecność w internecie i całkowicie poświęcił się sportom walki. Jego rozpoznawalność wzrosła dzięki występom na Fame MMA i trzeba przyznać, że musi mu się bardzo to opłacać, przede wszystkim pod względem finansowym, gdyż jak dobrze wiemy, Fame MMA płaci dobrze. Sam zainteresowany nawet przez długi czas dzierżył ekskluzywny pas wagi półśredniej i ma on na swoim koncie 5 zwycięstw i 3 porażki. Kiedyś prowadził on również kanał na YouTubie, lecz obecnie nie ma tego kanału na YouTubie i najprawdopodobniej go usunął. Jeżeli chodzi o Instagrama, to oczywiście dalej go prowadzi i na ten moment ma on 442 tysiące obserwujących.
I dziękuję wam wszystkim serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał, mimo że to troszeczkę inny format na moim kanale. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i suba, a my widzimy się i słyszymy już w następnym odcinku. Hejka!